Naszym najpotężniejszym narzędziem w życiu zawodowym i osobistym jest głos. Używa go każdy z nas. Głos wyraża całą osobę, a jako naturalny, indywidualny i unikatowy instrument może budzić zaufanie, poczucie bezpieczeństwa lub wywoływać strach. Głos może wszystko, a twój głos to ty. Nazywam się Anna Jankowska, jestem zawodowym muzykiem, pedagogiem i trenerem wokalnym. Zapraszam na moje autorskie szkolenie Mam głos, więc jestem. W trakcie szkolenia nauczymy się wyrażać siebie głosem i przełamywać blokady wokalne. Dowiemy się, jak zwalczać tremę lub zaprzyjaźnić się z nią. Popracujemy nad dykcją i stylem mówienia. Zmienimy niekorzystne nawyki, by zadbać o higienę głosu. Warto wiedzieć, że w komunikacji to właśnie głos wraz z mową ciała jest kluczowym elementem. I nie chodzi tylko o to, co mówimy, ale jak to robimy. Pamiętajmy, że myśl wypowiedziana na głos staje się naszą rzeczywistością. Serdecznie zapraszam na szkolenie Mam głos, więc jestem.